Witam Państwa wspólnie z panią Kamilą Kasprzak-Bartkowiak na konferencji prasowej Lewicy po wyborach parlamentarnych. Szanowni Państwo, po pierwsze chciałem serdecznie podziękować wszystkim mieszkańcom powiatu gnieźnieńskiego za udział w wyborach piętnastego października. Rekordowa frekwencja ponad siedemdziesiąt cztery procent w skali kraju. To takie przesłanie, że ludzie uwierzyli w siłę własnego głosu, zwłaszcza wtedy, kiedy musieli czekać po dwie trzy godziny za to, żeby, za tym, żeby oddać własny głos. Tak się składa, że w tych wyborach Lewicę w powiecie gnieźnieńskim reprezentowało pięcioro kandydatów. Właśnie pani Kamila Kasprzak-Bartkowiak, Sylwia Przybylska, Ania Bąk i Marcin Lewandowski oraz moja osoba, którzy reprezentowali Nową Lewicę, Lewicę Razem oraz związki zawodowe. Na terenie naszego powiatu lista numer trzy Lewicy zdobyła jedenaście tysięcy siedemset sześćdziesiąt głosów, to jest czternaście siedemdziesiąt sześć. To poparcie w poszczególnych gminach wahało się od najmniejszej w gminie Łubowo jedenaście zero dwa poprzez Gniezno piętnaście trzydzieści dwa do największej gminie Niechanowo dwadzieścia trzy sześćdziesiąt dziewięć. Ten wynik w gnieźnieńskiej Lewicy okazał się najlepszym wynikiem z wszystkich powiatów Lewicy w Wielkopolsce. Serdecznie dziękuję też wszystkim wyborcom, którzy oddali również głos na mnie w Wielkopolsce. siedemnaście tysięcy sto osiemdziesiąt jeden głosów. To jest około trzysta głosów mniej niż cztery lata temu, czyli można powiedzieć, że ta grupa wyborców, która wówczas głosowała, ponownie udzieliła mi zaufania. Też te ponad jedenaście tysięcy głosów moim zdaniem przyczyniło się w powiecie gnieźnieńskim, ale też i w pozostałych powiatach w znaczny sposób do sukcesu kandydata opozycji demokratycznej, pana Grzegorza Fedorowicza. Kurz wyborczy opada, banery znikają, ale teraz już nie niszczone, ale zbierane przez sztaby wyborcze. Chciałem złożyć też, myślę, że razem gratulacje tym, którzy uzyskali mandaty ponownie, pani poseł um, um, Pauliny Hennig-Kloski, panu posłowi Zbigniewowi Dlacie, a też e, osobiście chciałem serdecznie podziękować za dwadzieścia dwa lata służby publicznej panu posłowi, a następnie senatorowi Pawłowi Arndtowi. Zawsze ta współpraca była bardzo merytoryczna, partnerska. Życzę mu przede wszystkim dobrego zdrowia i teraz więcej czasu dla rodziny.
Przychodzi czas naprawiania państwa. Tradycyjnie będę się starał to czynić w ścisłym kontakcie z przedstawicieli samorządów, organizacjami obywatelskimi, wyborcami, kierując się tym, o czym mówiłem w ostatnich dniach w wielu miejscach, a mianowicie życzyłem sobie, aby po wyborach a nasze państwo wyglądało tak jak artykuł pierwszy Konstytucji, który brzmi, że Rzeczpospolita Polska jest dobrem wspólnym wszystkich obywateli, wszystkich, nikogo nie wykluczając. Też postarałem się zrobić Państwu taką statystykę lokalną, czyli tych kandydatów, którzy startowali w wyborach w poszczególnych ugrupowaniach. Można powiedzieć tak, że Piotr moim zdaniem miał dużą szansę otrzymania więcej niż Tomasz Nowak, ale musiałby zdobyć około siedemdziesiąt procent głosów oddanych na Platformę w powiecie gnieźnieńskim. Wystarczyło. Ja zdobyłem siedemdziesiąt cztery przecinek sześć głosów oddanych na Lewicę, a mimo silnej konkurencji również Kamili i innych kandydatów. Piotr zdobył trzydzieści procent wszystkich głosów oddanych na Platformę w powiecie gnieźnieńskim. Gdyby to uczynił, to miałby wynik ponad szesnaście tysięcy głosów i z tego wynikało, że byłby parlamentarzystą z drugim wynikiem. Dla mnie wynik, największa niespodzianka pozytywna to jest oczywiście wynik pana Michała Kołodziejczaka. Nie spodziewałem się tego, że wykręci taki wynik. Też bardzo dobry wynik ma pani Paulina Nowak, pan poseł Zbigniew Dolata również. Natomiast jeśli chodzi o pozostałych kandydatów, no to można powiedzieć, że te wyniki wszystkie inne, poza tymi, którzy uzyskali mandat poselski, są gorsze od wyniku pani Kamili Kasprzak-Bartkowiak, która z, z kandydatów, którzy startowali z powiatu gnieźnieńskiego, zajęła piąte miejsce. Wynik cztery tysiące trzysta osiemdziesiąt pięć głosów, właśnie to jest <clears throat> tego taki wynik. Można powiedzieć, że tak jak tutaj siedzimy, tak przez cztery lata jest moim zastępcą. A odpukać, gdybym zrezygnował z mandatu lub inne rzeczy miały miejsce, ona wtedy ma prawo pierwszeństwa objęcia tego mandatu. Pełniłem też taką funkcję w wyborach do Parlamentu Europejskiego, kiedy z czwartej pozycji miałem drugi wynik za świętej pamięci Krystyną Łybacką. <clears throat> Wówczas Też tak się złożyło, że nasza piątka kandydatów Lewicy w powiecie gnieźnieńskim dla całej listy, która uzyskała ponad trzydzieści dziewięć tysięcy głosów, zdobyła dwadzieścia cztery tysiące sześćset siedemdziesiąt osiem głosów, to jest sześćdziesiąt dwa procent. Piątka gnieźnieńska dla całej listy Lewicy w okręgu zdobyła sześćdziesiąt dwa procent. A żadne inne ugrupowanie lokalne takiej sytuacji nie ma. Czyli można powiedzieć, że nasza gnieźnieńska ekipa Lewicy dobrze wypełniła swoje zadanie i można powiedzieć, że ma znaczący wkład w uzyskanie mandatu przez Lewicę w tym okręgu i oczywiście również jak uzyskanie mandatu to nie wystarczy głos, nie wystarczyłyby głosy oddane na moją osobę. Tutaj mam porównanie z okręgiem trzydziestym ósmym, gdzie zabrakło czterysta parę głosów, tak, do uzyskania mandatu. W naszym okręgu w naddatku było cztery tysiące, ale cztery tysiące to nie jest wcale tak dużo i tak mało, bo gdyby w powiecie gnieźnieńskim uzyskać taki wynik jak w innych powiatach, czyli siedem osiem procent, no to mandat nie byłby pewny. Stąd kiedy w wieczór wyborczy do Państwa tutaj części um, mówiłem, mieliśmy dużą niepewność, bo te wyniki, które przychodziły z powiatu kolskiego, tureckiego czy powiatu ziemskiego, konińskiego, nie dawały pewności uzyskania przez Lewicę mandatu. Ale na koniec tradycyjnie przyszły wyniki z miasta Gniezna i powiatu gnieźnieńskiego. No i można powiedzieć, sytuacja jest związana z tym, że udało się obronić ten mandat w skali kraju. Tak, to nie jest dobry wynik Lewicy. Myślę, że ten ostatni tydzień z apelami wszystkich ważnych osób, łącznie między innymi też i z prezydentem Kwaśniewskim, a mówiący, a wy już macie pewne, jesteście w parlamencie, przekroczycie teraz wszystkie ręce na pokład, bo jak nie będzie trzeciej drogi, to będzie trzecia kadencja PiSu, spowodowały również to dodatkowe przyjęcie, ale też i myślę, że takim przełomowym elementem był bardzo dobry występ Szymona Hołowni w tak zwanej debacie. A Joasia dobrze wypadła, ale myślę, że to Szymon bardzo dobrze wykorzystał. Gratuluję, bo dzięki temu wynikowi w naszym okręgu odbito jeden mandat dla Prawa i Sprawiedliwości. Teraz jest pięć po stronie opozycji, cztery po stronie Prawa i Sprawiedliwości. Lewica, można powiedzieć, że ma satysfakcję przede wszystkim dlatego, że była jednym z tych ugrupowań, które bardzo <clears throat> pracowało nad tym paktem senackim, żeby on Zafunkcjonował, ale też i ma określoną korzyść, bo zostało wybranych dziewięć pań i panów senatorów, a mieliśmy dwójkę, na końcu właściwie jedną osobę. To jest tutaj postęp. Szanowni Państwo, tak jak wspomniałem, teraz czas na naprawę państwa. Pierwsze spotkanie starego i nowego klubu odbędzie się po wręczeniu zaświadczeń z P K W dwudziestego szóstego w czwartek. Rozmawiałem wczoraj wieczorem z Włodzimierzem Czarzastym. Jak podają media, już wcześniej odbył rozmowę, został zaproszony, o tak jest kolejność, <laughs> przez pana Donalda Tuska i w rozmowie bezpośredniej było potwierdzenie gotowości tworzenia koalicji z udziałem Lewicy. Powstaną, czy już właściwie zostały powołane zespoły robocze z poszczególnego ugrupowania, które mają przygotować projekt umowy koalicyjnej. Czy to będzie umowa, która wejdzie w życie? O tym na początku zdecyduje pan prezydent, ale później są kroki po stronie parlamentu. Ze względu na terminarz związany z pracą nad projektem budżetu państwa, dobrze by było, żeby jak najwcześniej ten nowy rząd został powołany, bo oczywiście tam jest ten kruczek terminu, czyli do końca stycznia trzeba uchwalić budżet, bo jeśli nie, no to prezydent miałby możliwość rozwiązania parlamentu. Mam nadzieję, że do tego nie dojdzie. Pani Kamilo, oddaję głos.
Dobrze, drodzy Państwo, ja może powiem tylko krótko, <laughs> zazwyczaj trochę krócej niż pan poseł. To były moje pierwsze wybory parlamentarne, w których startowałam. Na początku chciałabym podziękować przede wszystkim moim wyborczyniom i wyborcom. To było właśnie ponad cztery tysiące osób, dokładnie cztery tysiące trzysta osiemdziesiąt pięć osób. Jak i również wszystkim osobom, które mnie wsparły na początku kampanii. Również obecnej pani senator, pani Magdalenie Biejat, z którą, z którą rozmawiałam, konsultowałam, jak jeszcze ustalały się tutaj właśnie listy w naszym okręgu, jak i również wszystkim osobom, które wpłaciły na kampanię wyborczą, bo wbrew pozorom kampania kosztuje i trzeba ją prowadzić wielotorowo, nie można się skupić na jednym medium. To muszą być i banery, to i były gazetki, które też się pojawiły, to jest też internet, to jakby do, z różnych źródeł, z różnymi drogami dociera się do wyborców. I tutaj jeszcze również osoby tutaj z Lewicy Razem, czyli Ani Bąk, która też zrobiła bardzo dobry wynik mimo choroby, jak i również Marcinowi Lewandowskiemu, który jest przedstawicielem związków zawodowych, a związki zawodowe, wiadomo, lewica i prawa pracownicze to jest jakby nierozerwalna czy ważna dla nas sprawa, jak i również przedstawiciele osoby, które tutaj walczą o prawa pracy. Co dalej? Jeżeli chodzi przede wszystkim to, co zadziałało, to zadziałała ciężka praca, z której właśnie pan poseł <laughs> Tadeusz Tomaszewski jest znany, jak i również osoby, jeżeli popatrzymy na wyniki lewicy, nawet młodych osób, czy nawet z Lewicy Razem, to po prostu one były cały czas obecne, cały czas z ludźmi. Upada mit polityka, który jest oderwany od rzeczywistości, który gdzieś tam tylko na jakichś salonach bryluje. Trzeba być, trzeba jakby trzymać rękę na pulsie, odpowiadać na potrzeby, rozmawiać z ludźmi przede wszystkim i próbować też coś zmienić na tyle, na ile można, na ile się ma możliwość. Co dalej zobaczymy właśnie co do koalicji. Mam nadzieję, że będziemy współrządzić, ale że chociaż parę postulatów lewicy będzie obecnych w tym szerokim dość rządzie. Dziękuję.
Dziękuję uprzejmie. Jak pani Kamila wspomniała, ja też chciałem podziękować tym, którzy wsparli kampanię. dwadzieścia jeden osób fizycznych płaciło dwadzieścia dwa tysiące osiemset złotych na moją kampanię. A e, moją kampanię dzisiaj mogę wspólnie z koleżankami i kolegami innych ugrupowań stanąć i pokazać wyciąg od pełnomocnika finansowego. Patrząc na rozmach kampanii, przede wszystkim, a no widzę tutaj przede wszystkim posłów PiSu, ale także pani poseł Henning Kloski czy pana posła Michała Kołodziejczyka, to tak myślę, że musieli przynajmniej z pięć siedem razy więcej wydać, a to mam wątpliwość, czy zmieściło się w limitach. Tak na marginesie. No ale takie jest y, życie. Limity są rozliczane, to warto dodać też w skali ugrupowania, a nie w skali pojedynczych posłów, więc y, zapewne y, to wszystko y, będzie miało swój y, oddźwięk w sprawozdaniu finansowym do Państwowej Komisji Wyborczej. Każdy z nas będzie mógł zobaczyć, a kto wpłacał na kampanię, ile wpłacał, a mógł każdy obywatel w związku z tym, że było referendum, wpłacić dziewięćdziesiąt tysięcy złotych na jednego kandydata. Każdy obywatel własnego konta na konto Komitetu Wyborczego tyle mógł płacić, więc kwota była dość wysoka, jeśli chodzi o ten limit związany z, z wpłatami. Tyle w tej sprawie, przechodzę już do życia, czyli bieżącego. Tak się składało, kiedy tutaj z panem Wojtkiem nagrywaliśmy mój klip wyborczy w parku, a po zakończeniu podeszła do mnie takie małżeństwo senioralne z takim żalem, że nie mogą się dostać do okulisty na terenie powiatu gnieźnieńskiego, miasta Gniezna, że trzeba długo czekać. W związku z tym a jeszcze to w czasie kampanii wyborczej wystąpiłem z interwencją drugiego października do naszego Wojewódzkiego Funduszu Ochro- Zdrowia, Narodowego Funduszu Ochrony Zdrowia. Otrzymałem odpowiedź, z której wynika tak, że po pierwsze na terenie naszego powiatu funkcjonują trzy przychodnie, jedna w szpitalu, jedna na ulicy Chudoby, jedna w Witkowie.
Ale i to jednak ludzie mają czucie, krótko mówiąc, wcześniej funkcjonowało siedem takich przychodni. A e, dlaczego fundusz mówi, dlaczego część wypowiedziała te e, usługi um, jako świadczeniodawcy? Po pierwsze ze względu na brak kadry, po drugie, co tutaj nie ma mowy, ale moim zdaniem za um, złą wycenę punktu. Po prostu a, widocznie się to mało płaci, zwłaszcza kiedy dołożymy fakt, że te usługi są nielimitowane. Czyli krótko mówiąc, jeśli wykonasz tyle i tyle tych zabiegów, za wszystko dostaniesz z N F Z-u zapłacone, mimo umowy. Umowa tylko mówi o punktach i o możliwości prowadzenia. A tym bardziej mnie zastanawia recepta funduszu mówiąca o tym, że więcej jest tych gabinetów i tak dalej w mieście Poznaniu i powiecie poznańskim, a my jesteśmy blisko i z, Ruchocin, z Ruchocinka lub na przykład z Dąbrówki Kościelnej pani dyrektor mówi, że mają ludzie jeździć do Poznania, nie jest dla mnie do przyjęcia. Te więcej tych przychodni musi być w powiecie gnieźnieńskim. Na końcu ta odpowiedź funduszu daje taką nadzieję, że będzie ponownie przeprowadzona analiza w przyszłym roku i jeśli się pojawią świadczeniodawcy, to a, jest szansa, że będzie ich więcej. Ale moim zdaniem najważniejsza informacja, która przy okazji a jakby tej um, odpowiedzi się pojawiła, dzisiaj rozmawiałem z panem Mateuszem Henem, zastępcą dyrektora naszego szpitala Chrztu Polski, a, bo e, jednak um, to tutaj e, mieszkańcy e, chcieliby mieć najwięcej tych usług. E, Problemem była sprawa kadry. Była jedna pani lekarz, seniorka, która często nie przyjeżdżała z powodu ze względu na stan zdrowia i tak dalej. I a te usługi nie były systematycznie udzielane. Od piętnastego listopada udało się pozyskać młodą panią lekarkę z Poznania. Ponadto zakupiono za sto dwadzieścia tysięcy złotych tomograf taki oczny, a w związku z powyższym ilość tych świadczeń oraz jakość zdecydowanie się poprawi i jak wspomniał pan dyrektor, ta kolejka zdecydowanie się skróci, bo będą systematycznie przyjęcia, zwłaszcza jak wspomniałem, że są to usługi nielimitowane. W związku z powyższym dla szpitala powinna być to również bardzo opłacalne. Ci, tych państwa prosiłem o to, żeby, mówię, przekazali mi telefon, to i wyślę im informację. A on, ta, ta pani mówi, ale wie pan, ja tam nie wiem co, potem do czego jest wykorzystywany ten telefon. Ale co ważne tutaj dla panów, dla jednego z mediów, ale jeśli pan powie o tym w telewizji kablowej, to ja na pewno się dowiem. Więc e, wsłuchując się w obywateli, zapewne państwo to e, uczynicie.
Dziękuję uprzejmie. Chciałem na koniec powiedzieć tak, Kamilo, serdecznie dziękuję i gratuluję. A niech ta socjaldemokratyczna róża trochę, a przynajmniej da ci satysfakcji i, i uśmiechu.
Dziękuję. Ja również panu posłowi